Elowina Misowina, a to kolejny odcinek z gry Roblox. O ile się nie mylę, to jest siódmy odcinek i jest, jak widzicie, wyszedł chapter dwunasty. Y, Już jesteśmy tutaj w gierce. Jest oto czwart, chapter dwunasty i Piggy ma przerwę. Może będą następne chaptery, może nie. Ale jeśli uda się uciec, to ja nie wiem, to ja nie wiem, takie... mm, To będzie me mega zdziwionko, że pierwsza gierka już uciekamy, ale wątpię w to i jednak Piggy mnie złapała. No ale no nie wiedziałem za bardzo, co robić, po prostu biegałem z tym typem i miałem tysiąc tych, ale nie wiem, co się stało. W ogóle czemu ja tutaj mam Little Brother kupione? Ja sobie nie kupowałem Little, Little Brother. E, teraz jest ten Billy za pięćset, ale ja tak czy siak mam tego Polej, ale no, czyli został dodany tylko Billy chyba z, do skinów. O nie, jeszcze jest Bagdi, e, czyli chyba, że, że takie testy jakby na nim, że wiecie, laboratorium pana P i takie. No ale dobra, widzimy się w następnej gierce. A w ogóle ja wiem, że chcecie FNAFa, przynajmniej jedna osoba. Nagram FNAFa, tylko mówiłem wam, trzydzieści pięć subskrypcji na tym kanale, dwadzieścia na Zagrajmy z Misowskim, to jest Ultimate Custom Night bądź jakiś inny FNAF. No jak to wbijemy, to wtedy e, się was zapytam, jaką, e, jaką część dokładnie chcecie, ale teraz widzimy się w następnej gierce. Jeszcze raz nie wiem, czemu mi usunęło to jakby coiny. W ogóle chapter dwunasty nazywa się Plained i już nie ma Destroyed e, Memory, e, ale to jest takie połączenie jakby wszystkich chapterów, bo widziałem, e, jak spektatowałem, że był chapter mm, ósmy, piąty, no wszystko razem wzięte. Tak samo jak w Destroyed Memory, tylko że tam było tylko house. Więc widzimy się w następnej gierce. Dobra, e, mniej więcej tak się prezentuje cutscenka. E, robię to cięcie tak e, troszkę po zaczęciu, ale tu jest but this time I will to stop as I should stop it myself. E, Czyli mniej, mniej więcej coś takiego, ale już zaczynamy gierkę, nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. E, mister P może chyba za załatwiać ludzi. Mm, No w sumie to teraz się rusza i no może po prostu strzelać. Serce dzięki w tle, bo mogą być tutaj jest green card. O matko, ile tu jest szukania. A tutaj jest tak mało miejsca. Nie, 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 ja nie chcę być postrzelony. Nie wiem, mniej więcej będę chodził za typami, y, którzy ogarniają. No i super. Y, Pole się zrespił. Może, może tu coś znajdę, bo raczej tutaj nie ma tylko tego, że ten, żeby y, te jakby fiolki postawić, znaczy położyć. E, Piggy ma ze mną teama, bo to, bo to jest mój znajomy. E, on jest jakby co z Polski, więc wiecie.
Pytanie, gdzie będą różne rzeczy, bo tu jest potrzebny dynamit, tylko nie wiem po co. George potrzebuje jabłka, żeby załatwić Piggy. No ale tu jest tyle rzeczy do szukania. O, już mają green carda otworzone, więc mega, ale się tak jakby boję tędy przejść, bo nie mam, nie wiem, czego mam się po tym spodziewać. Ale dobra, to jest takie jakby szklane, więc w sumie nie, nie miałem się czego bać, bo myślałem, że przez co mogę zginąć. Ale tu jest mister P. To jest mister P, a ja mam baterię i nie wiem, po co mi jest ta bateria. Dobra, jak mniej więcej coś ogarniemy, to się odezwę. Okej, nie wiem jak, ale mister P mnie zabił, a mieliśmy już fioletową fiolkę, wiem jak ją zrobić, po prostu musimy otworzyć niebieski klucz i wtedy baterię musimy włożyć i mamy fioletową fiolkę. No ale znowu widzimy się w następnej gierce. E, chyba ten odcinek będzie miał tak z dwadzieścia minut, może siedemnaście, nie wiem, może piętnaście, ale będzie tutaj bardzo dużo cięć jak w, jak w Kitty, kiedy chciałem zrobić secret ending, więc to jest ko- kolejne cięcie. No mam nadzieję, że uda się zrobić cutscenkę, bo ja jestem mega ciekawy, bo to podobno jest koniec Piggy. Okej, tutaj macie mniej więcej całą cutscenkę, bo w poprzedniej rundzie trochę ten, trochę po pominięciu. Nie wiem, kto jest Piggy, bo wybraliśmy playera, a ja kliknąłem back, bo nie chciałem być Piggy, bo chcę to przejść. Nie wiem, czy zmieszczę się w czasie, bo no po prostu no będzie bardzo dużo cięć, o to chodzi i no właśnie mister P będzie w nas strzelał, więc jak ogarniemy na przykład już te baterie, to wtedy się odezwę. Okej, zmieniłem serwer, wszystko ładnie było, tylko nie, bo jak wybuchnął dynamit, e, wyjawił się e, Dogi Duch oraz Bunny Duch. Dobra, Bunny Ducha jeszcze nie widziałem tak normalnie, ale na spektacie widziałem i mm, duch Dogiego mnie zestunował i Piggy mnie załatwiła, a już było tak blisko. Okej, mówiłem, że się odezwę, jak będzie młotek zrobiony, a my już mamy dynamit i mniej więcej zobaczycie, jak teraz będzie wyglądać, jak już ten dynamit wybuchnie. Mamy takie i mamy tutaj. Tak to wygląda mniej więcej. mister P chyba jest zestunowany, a nie. I widzicie, tutaj jest duch Dogi i to jest takie jakby połączenie. Tutaj, tutaj mamy to, znaczy karnawał. Mam zero ammo, więc jest problem. Gdzieś powinien być jeszcze, gdzieś powinno być jeszcze metro. O, o właśnie o tym mówiłem. Chapter piąty, czyli school.
I tam jeszcze jest metro i potrzebujemy pieniążków, aby dostać ten młotek, ale za młotek, znaczy ten ogólnie jak na karnawale młotek, tam gdzie był potrzebny Yellow Key. Ja nie wiem, co tam jest. W ogóle nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, może nawet dziesięć minut, siedem minut. Nie wiem, bo tutaj będzie dużo cięć i już mamy... O, ma zapaloną, dobra, mamy White Key'a. Mamy White Key'a, jest, jest bardzo, bardzo fajnie. I nie wiem, co jest w sejfie w White Keyu tam. Tutaj jest safe u White Key'a. Tutaj chyba będzie pieniążek. Jeśli ty masz White Key'a, to szybko dawaj. Tak, jest tutaj pieniążek. Możliwe, że uciekniemy właśnie teraz. No szkoda, że ten odcinek tak krótko trwa, bo ja bym chciał co najmniej dziesięć minut. No nie, i mnie zestunowali, zestunowali mnie. Dobra, już, już się odstunowałem. Nie, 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 proszę, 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 proszę. Nie, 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 nie. Już chyba możemy nawet uciekać, bo tylko idziemy na karnawał. No nie, zginął ten typ, a on miał ten młotek. Zginął ten typ, a on miał młotek i mogliśmy uciec. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Wiem, że jeszcze raz to mówię. Ale szybko bierzemy ten młoteczek. Halo, czy oni tu są? Tak, tu są. Szybko, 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 szybko. E, musi, musimy uciec, została nam minuta, minuta. E, co tu jest, co tu jest, co tu jest? Kartka jakaś. E, tu jest, tu jest ten. E, e, ta żona mister P, tylko nie wiem, gdzie to teraz dać. Mm, jest, jestem bardzo zestresowany, bo nie wiem, gdzie co jest. E, szybko mam kartkę, powiedzcie, gdzie ja to mam dać, szybko. Bo naprawdę ja nie wiem, gdzie to mam dać. E, e, chyba tam muszę. Crazy e, Toon mi mówi. Co, gdzie? Gdzie to mam dać? A, mam za nim iść, dobra. E, o, właśnie tam był duch Bani. E, gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Dobra, chyba, chyba muszę iść e, do metro. Nie wiem, bo tutaj tak skakał, że do metro. No ale co, tutaj nic nie ma? No nie. Przegramy to. E, no niestety, moi drodzy, przegramy. Pewnie, bo ja nie wiem, gdzie to dać. Gdzie jest, gdzie jest to do e, ten? Gdzie jest ta kartka e, pani P? E, tutaj? Tutaj nie. Nie wiem, gdzie to może być. Może w karnawał gdzieś? Nie. E, tutaj jest mega presja, mega presja, ale już nie uda się tego zrobić, e, bo no, naprawdę nie wiem, nie wiem, gdzie co jest. E, może gdzieś tutaj w tym school? No nie widzę drzwi wyjściowych, więc nie wiem, gdzie to mam dać. Zostało, zostały nam dwadzieścia dwie sekundy. On też nie wie, gdzie to dać. E, no jest mega presja. W sumie to tak czy siak przegraliśmy pewnie. Ale co tutaj? Do pana P? Do pana P!
Jest cutscenka! Mamy kat... Do pana P miałem to dać! It's all coming... Dobra, włączę może muzykę. Chyba że nie ma. Dobra, mniej więcej jest taka muzyka. E, dałem wam e, chwilę tą muzykę. You need to leave now, it's not safe here. E, ale to było do pana P, bo ja tak, gdzie to dać, gdzie to dać, gdzie to dać? I tam e, coś się wyświetla, no i do pana P trzeba to było dać, bo on e, nie mógł już atakować, chyba że mógł. Ale I find the infected here. Uh, we need good luck, mister P. A, czyli tak samo jak e, Good luck, Misowskyy jeden dwa trzy w chapterze tym. Chapterze siódmym, ale co się stało z Bunnym? Dlaczego? Bunny, are you coming, Misowskyy? Went jeden dwa trzy? Co się stało? Jeszcze coś? Jeszcze coś? A mamy podejść! Uuu, mamy podejść! We can't leave you bedding. Misowskyy jeden dwa trzy. Look out! O nie! Zosta- zostaliśmy zainfekowani? Czyli taki jest koniec? Zostaliśmy zainfekowani? Piggy. Piggy tutaj chodzi. I chyba wszyscy zostaną odinfekowani. O, made by Minitoon i... Koniec! Koniec Piggy chyba. Wszystko tutaj jest... Bo Polej i Doki razem pracowali, dobra. Ale co? Springfield by Minitoon. Koniec Piggy! Koniec Piggy chyba. Nie no, mam nadzieję, że będzie jakiś dodatkowy chapter, bo... Co prawda tak to się skończyło bardzo źle, bo zostaliśmy zainfekowani chyba.
Chyba że tak. Chyba że to było coś takiego, że chciał nas walnąć, żebyśmy byli tak jakby zainfekowani, ale nas nie zainfekował. Może, może o to chodziło twórcy. Nie wiem, jeszcze może napiszę, że e, wszyscy co prawda zostali zainfekowani, albo będzie e, bonusowy chapter e, trzynasty. Tak samo jak był bonusowy chapter e, ten, Destroyed Memory. Ale wszyscy nie są zainfekowani, przecież George poszedł. No ale z, z tyłu ten zainfekowany jeden, chyba ten do testów. Aha! W ogóle zobaczmy, czy jest muza muzyka. Tak, Bunny został niestety zainfekowany. E, I fajna jest nawet muzyczka, taka skoczna, ale to jest koniec taki trochę smutny. Chyba że tak jak myślałem, znaczy tak jak mówiłem przed chwilą, nie zostaliśmy zainfekowani. Oby był bonusowy chapter, że e, wszystkich odratowaliśmy e, i ten. No. Okej, musieli mi na chwilę wejść. Billy model by... Nie, nie, serio. Serio, tak to się kończy. Nie no, pewnie moim zdaniem nie będziemy zainfekowani. M- musi być jakiś special thanks you to Misowskyy jeden dwa. Przeszedłem wszystkie chaptery. Wszystko tutaj, wszystko. Tam było lookout Misowskyy jeden dwa trzy i takie o, the end. Czyli to jest koniec, robią przerwę. Mam nadzieję, że będzie jakiś bonusowy chapter, a nie po prostu the end, the end. Chyba tak, jesteśmy zainfekowani chyba. Jesteśmy chyba zainfekowani, bo tam są nasze... No, widzieliśmy właśnie y, nasz, y, ten, nogi i co? Halo, czarny ekran? To wszystko? To wszystko. Chyba zostaliśmy zainfekowani. Y, chyba że będzie ten, jak ja wiem, że ciągle mówię, będzie bonusowy chapter. Moim zdaniem będzie, albo po prostu to, że mieliśmy lookout, że tak jakby się uratował, George nas uratował i się odwróciliśmy i nie zosta- on już tak machnął, tylko nie było dalej y, tej cutscenki. Dobrze, dziękuję Wam za oglądanie. E, Zostawcie lajka, suba. E, Pamiętajcie, jeszcze dwa, dwie subskrypcje i, i dwie subskrypcje na Zagrajmy z Misowskim, to jest Ultimate Custom Night bądź jakiś FNAF. Do zobaczenia i cześć! Piszcie komentarze!